Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, oto wreszcie kolejny snapshot, tym razem wersja czternaście W zero dwa B, która przyniosła nam naprawdę kilka ciekawych zmian, przede wszystkim nowe bloki, blok slime'owy czy też trzy nowe kamienne bloki. Mamy również spore zmiany w enchantingu, o czym zaraz e, się sami przekonacie. No i dodatkowo został ulepszony handel z wieśniakami, co osobiście bardzo mi się e, podoba. Są jeszcze nieco drobniejsze zmiany, ale o tym wspomnę za chwilę. No to myślę, że możemy wstępnie zaczynać, lecz zanim zacznę tak na poważnie, chciałbym jeszcze jedynie wspomnieć, żebyście nie zapomnieli o ocenie tego filmu, bo każda pozytywna ocena e, daje mi ogromną radość, także wielkie dzięki, jeżeli pozostawicie pod tym filmem kciuka w górę. Zatem przejdźmy do pierwszego z bloków. Jest to blok slime'owy, bardzo specyficzny, no i za chwilę dowiecie się o nim nieco więcej. Lecz w ramach wstępu pokażę jedynie jego crafting. Najpierw zobaczmy sobie, jak po bloku się chodzi. Jak widzicie, chyba nawet wolniej niż po Soul Sandzie, o dziwo nasza postać drga, a bloki jakby wibrują. Bardzo dziwne zjawisko. Dla przypomnienia, po Soul Sandzie chodzimy o to w takim tempie, jest to tempo dość podobne, natomiast dziwi mnie zachowanie tych bloków, które tak nienaturalnie wibrują. Lecz najważniejszą ich właściwością jest to, że są to bloki elastyczne, od których się odbijamy, nie otrzymujemy obrażeń od upadku, po prostu świetna amortyzacja. Są to jak najbardziej bloki w pełni wykorzystywalne i można z nich budować naprawdę ciekawe trampoliny. Kolejną nowością jest dodanie trzech nowych kamiennych bloków, które teraz naturalnie pojawiają się zarówno pod powierzchnią, jak i na niej. Także występują takie e, dziwne kamienie w jaskiniach, no i są to odpowiednio e, granit, e, dioryt oraz e, andezyt. Każdy z tych kamieni ma swoją drugą formę, e, po prostu taką wypolerowaną formę, nieco ładniejszą teksturę bloku można w taki sposób uzyskać. No i taki kamyczek sobie położyć przed domem, czy gdziekolwiek chcecie. Receptury wszędzie takie same, jak widzicie, tak to się prezentuje. Kolejną bardzo interesującą rzeczą jest nowy system enchantowania. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ ten motyw nieco utrudni nam grę i wykorzystaję również teraz e, lazuryt. Jest to bardzo ciekawa e, forma enchantingu. Zobaczcie, jak to sami wygląda. Mamy w enchantingu dodatkowy slot, no i bez tego lazurytu nie mamy możliwości enchantowania. Odpowiednio jeden lazuryt odblokuje nam tą pierwszą możliwość enchantowania, dwa bloki lazurytu tą średnią możliwość enchantowania, a trzy bloki pozwolą nam enchantować na maksymalny level. Od teraz mamy nieco takie małe podpowiedzi e, co do enchantu i co możemy dostać wraz z tym enchantem, ale jak widzicie, te enchanty niestety się nie zmieniają, są cały czas takie same, więc nie wiem, jak to będzie funkcjonowało. O, naprawdę przyzwoity miecz. Czy co, ja nie wiem, czy co enchant po prostu będzie można zmienić te, te tutaj napisy, bo jak widzicie, nic tutaj się nie zmienia. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, jak to zmienić, może jak lazuryt wezmę, też nie.
Zatem ciężko stwierdzić, jak to może funkcjonować. W każdym bądź razie zmiana bardzo fajna, ale nieco ogranicza nam możliwość dobierania poszczególnych enchantów. Zbliżając się już powoli do końca, zobaczmy, jak wyglądają zmiany w handlu z wieśniakami. Ostatnio, kiedy chciałem z nimi pohandlować, wyglądało to dosyć słabo, ponieważ oferty zaproponowane mi przez takiego villagera były dość kiepskie. Jak to teraz wygląda? Przede wszystkim na samym wstępie mamy już minimum dwie oferty handlu, co jest bardzo e, fajnym posunięciem ze strony Mojangu i bardzo mi się to podoba. Zespawnowałem szczególnie e, nieco tutaj odmiennych villagerów, aby wam pokazać, e, co dany villager może nam teraz zaoferować. Jak widzicie, również tutaj mamy nazwę jego specy- specjalizacji. Nie orientuję się, czy to było poprzednio. E, wydaje mi się, że nie. W każdym razie zobaczcie, kupowanie nadal wygląda tak samo, ale w zamian za to, jak sami słyszycie, dostajemy punkty enchantingu, co bardzo mi się podoba. Oczywiście z czasem również może wygasnąć oferta handlu, ale w momencie, kiedy wieśniak się upgrade'uje, ta oferta ponownie się odnawia i znów mamy kolejne ciekawe oferty u farmera, co bardzo mi się podoba. Tutaj bibliotekarz, ten także ma sporo do zaoferowania, przede wszystkim naprawdę e, niezłe rzeczy, szczególnie te, e, które mogą nam się przydać. E, rzeźnik, oczywiście rzeczy typowo mięsne, jak widzicie, można e, u niego zakupić bądź też sprzedać. No i tutaj mam takich wieśniaków, z którymi pohandlowałem już nieco wcześniej, żebyście mogli się przekonać, e, co ci mogą nam zaproponować. Jeden z nich, bodajże ten bibliotekarz, ma naprawdę e, ciekawe przedmioty. I na zakończenie nawet jest Enchant Smite pięć, co mnie dość pozytywnie zaskoczyło, oraz, oraz Lure trzy, czyli to jest ten jeden z nowszych enchantów na wędkę. Farmer zaś można nam sprzedać całkiem przyzwoitą wędkę, także naprawdę fajnie się to prezentuje. No i kolejna zmiana to troszkę bardziej tak myślę pod nagrywanie i um, no chyba, chyba tyle, no, bardziej pod nagrywanie zmiana, mniejsza o to. Przede wszystkim możliwość zablokowania zmiany poziomu trudności. To czasem mi się zdarza e, rzeczywiście zmieniać ten poziom trudności, żeby sobie ułatwić e, momentami grę w trudnych sytuacjach. Od teraz możemy sobie nasz świat zablokować do tego stopnia, że już nigdy więcej tego poziomu e, nie ustawimy. Tylko róbcie to dosyć z głową, żeby sobie czasem e, nie popsuć save'a. No i ostatnia z takich najciekawszych zmian to możliwość stakowania się drzwi w liczbie sześćdziesięciu czterech. Jak widzicie, bez problemu je można stakować, co nieco zaoszczędzi nam miejsca w naszych skrzyniach. Także jeżeli chodzi o tego noworocznego snapshota, to by było wszystko na dziś. Oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, nie zapomnijcie o ocenie e, filmu. Napiszcie, jak snapshota oceniacie i co e, może waszym zdaniem warto by było do Minecrafta e, dodać. Zatem to tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.